Siemaneczko, z tej strony Podliński i witam Was w kolejnym odcinku. Tematem dzisiejszego odcinka jest pytanie, które co jakiś czas dostaję, czy to na swoją skrzynkę, czy to gdzieś na Instagramie. Pytanie dotyczące skuteczności działania rollerów do brody. Wielokrotnie widywałem w internecie wielkie i niesamowite metamorfozy przed i po stosowaniu tego rollera. Jednak chciałbym rzucić trochę światła na to całe zagadnienie i powiedzieć Wam, z czego to może wynikać. Na początku muszę powiedzieć, że sam takiego rollera nie mam i nie używałem, ale szukałem badań klinicznych, które potwierdzałyby, że ten ów roller działa. I niestety, ale takich badań nie ma. Są badania, które pokazują skuteczność leku i rollera, ale roller występuje tam tak naprawdę tylko jako narzędzie. Mechanizm działania tego rollera tak naprawdę opiera się na wykonaniu masażu skóry. No bo masaż skóry powoduje to, że skóra jest lepiej ukrwiona, a więc substancje odżywcze szybciej są transportowane do naszych komórek. Nie zmienia to jednak faktu, że taki sam masaż możemy wykonać palcami, nie potrzebując żadnego dodatkowego narzędzia. Drugą funkcją tego rollera jest to, że te igiełki, które są na końcu tego narzędzia, powodują mikro dziurki, które mają sprawiać, że substancje odżywcze, które będziemy dostarczać z zewnątrz, a więc olejki, balsamy czy też leki, będą wchłaniać się lepiej. I tutaj jestem skłonny uwierzyć, że faktycznie może to prowadzić do lepszego wchłaniania się tych substancji, ale tak jak już mówiłem wcześniej, nie ma na to żadnych podpartych badaniami dowodów, że faktycznie tak się dzieje. A więc ten masaż skóry możemy wykonać czy to rollerem, czy to palcami, czy to kartaczem, który przy okazji pomoże nam usunąć martwy naskórek, który gromadzi się tutaj na brodzie. A więc jak to się dzieje, że ludzie stosujący roller mają lepszy zarost? Odpowiedź jest bardzo prosta. Podczas korzystania z tego rollera oni po prostu nagle zaczynają o tą brodę dbać. Jeżeli człowiek wcześniej używał oleju jedynie do smażenia schabowych, a nie do nawilżania swojego zarostu, no to nic dziwnego, że jeżeli w momencie, kiedy nic nie robiłeś, a nagle zaczynasz o brodę dbać, pielęgnować ją, używać rollera, pobudzać skórę, ale także stosować zewnętrzne środki, które mają polepszyć porost twojej brody, no to oczywistym jest to, że ta broda będzie wyglądała lepiej. Więc nie doszukiwałbym się tutaj magicznych działań samego rollera, tylko tego, że faceci, którzy zaczynają korzystać z tego typu urządzeń, po prostu zaczynają przykładać wagę do dbania o swój zarost. Oczywiście stosowanie produktów typu olejki do brody, balsamy do brody, czy jakiś masek, serum, czy czegokolwiek, co ma substancje odżywcze i pomoże odżywić nasz włos, zawsze będzie miało pozytywne konsekwencje w postaci czy to lepszego odżywienia włosa, jego pogrubienia i ogólnego poprawienia jego kondycji. No dobra, ale przecież są takie przypadki, kiedy gość ewidentnie nie miał brody i nagle ma piękną brodę. Jak to się stało? Jest na rynku lek, który nazywa się Minoxidil. Oczywiście ja w żaden sposób Wam go nie rekomenduję. Za każdym razem, kiedy stosujecie jakiś lek, musicie skonsultować to z lekarzem, w tym przypadku z endokrynologiem, no bo żaden lek nie jest dla Was obojętny i ja Was do brania leków nie namawiam, wręcz przeciwnie. Ale ten lek działa. I w takich przypadkach, kiedy ktoś mówi, że używał tego rollera i pomógł mu on uzyskać piękną brodę, to za tym wszystkim tak naprawdę stoi stosowanie leku.
A więc podsumowując, roller sam z siebie nie sprawi, że Twoja broda będzie gęsta, bujna i piękna. Natomiast jeśli korzystasz z jakichś zewnętrznych substancji, czy to leków, czy to kremów, czy balsamów, czy jakichkolwiek kosmetyków, które mają poprawić kondycję Twojego włosa, to taki roller faktycznie może być przydatny. Trzeba jednak mieć na uwadze to, że możesz tak samo, w taki sam sposób pobudzić swoją skórę, korzystając z jakichkolwiek innych narzędzi, czy też chociażby z własnych palców. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał się Wam podobał i że będzie dla Was przydatny. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robicie. A my już niedługo widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia i siema!